Six. Not great, not terrible.
One week later.
Nie pomylili się mną z tobą. Okej, nie zabiłem się.
Pięciu wyprzedziłem.
<laughs> Widzę. Kurwa mać. Krzysztof, ja cię przepuszczę, spokojnie.
Well done, mate. Nice start.
Kurwa, co się pcha ten z Red Bulla? Uderzyłeś we mnie!
Zostałem wypchnięty. Zeszmaciło mnie.
No ten Skaro się pchał! Ten Skaro się pchał! Nie wiem, po chuj. O, jakiś rano się wywalił.
Clear. Green flag. Okay, DRS is now available.
Tylko słyszałem ten śmiech Iwana w tle. Który gdzie jesteś?
Siódmy.
Nice.
To niezły dive.
Spinował. Ty mi ratujesz życie, chłopie. Spinujesz ludzi.